Było dwie rzeczy. Pierwsza to była realizacja projektów, a druga to były cele naukowe badawcze. Stowarzyszenie miało jednoczyć ze sobą jak najwięcej gmin Dolnego Śląska, po to, aby w momencie możliwości zrealizowania projektu, żebyśmy mogli przystępować, ponieważ stowarzyszenia w nowej perspektywie będą premiowane, stowarzyszenia, które mają doświadczenie i które już istnieją. Naszą ideą, pierwszym pomysłem tak naprawdę nie były DAR, tylko były przystanie nadodrzańskie, który projekt jest realizowany. Stowarzyszenie pozyskało ponad 40 milionów dofinansowania i projekt w tym momencie jest realizowany. Kolejna koncepcja to był DAR, który udało nam się zarazić w międzyczasie zarząd województwa i pana marszałka do tego, aby województwo przejęło projekt i został on przeinaczony w cyklostradę. Jeżeli chodzi o te kontrowersje, no to wiadomo, zawsze pieniądze wpłacane do stowarzyszenia będą budzić te kontrowersje, jednakże warto pamiętać o tym, że one są dzisiaj kumulowane, znajdują się na koncie stowarzyszenia i w momencie, gdy pojawi się nowa perspektywa, której nie ma, która opóźnia się i na to nie mamy wpływu, będą nowe konkursy i wtedy stowarzyszenie z gotowym wkładem własnym, z doświadczeniem i z projektami, które już wykonało, będzie miało łatwiejszą drogę do tego, żeby pozyskać pieniądze na duży ogólnowojewódzki projekt. Dziękuję.